Dzień dobry. Zaprezentuję Państwu proces biznesowy utworzenie nowego PPE wraz z nowym użytkownikiem KSE i umową dystrybucyjną z perspektywy portalu użytkownika profesjonalnego. Celem niniejszego scenariusza jest sprawdzenie możliwości realizacji procesów 2.1, 2.7 oraz 2.2 przez OSD w zakresie utworzenia nowej charakterystyki punktu pomiarowego celem wprowadzenia użytkownika KSE do PP wraz z zawarciem umowy dystrybucyjnej. Stanem początkowym jest otrzymanie przez OIRE komunikatu powiadomienie o podstawowych parametrach do utworzenia charakterystyki PP. Stanem końcowym utworzona została charakterystyka PP, do której przypisany został użytkownik KSE wraz z umową dystrybucyjną. Teraz przejdę do prezentacji funkcjonalnej procesów w systemie CMS. Jestem zalogowany w roli rynkowej jako OSD. Z górnej belki wybieram procesy, usługi sieciowe i migracja użytkowników, utworzenie charakterystyki PP. Otwiera się stosowny formularz, w którym uzupełniam niezbędne dane. Podając kod PP, typ punktu pomiarowego, będzie to punkt poboru energii, charakter PPE, odbiorczy. Uzupełniam kolejno dane PP adresowe, takie jak kraj, miejscowość. Czy zastosowano podział na ulicę, oznaczam jako prawda, czy ulica zgodna z teryt również prawda. Podaję kod pocztowy, ulicę, numer budynku, numer lokalu mieszkania, kod teryt. Dalej podaję dane PP, obszar sieci pomiarowej. Podaję typ obszaru oraz jego identyfikator. Kolejno parametry techniczne ogólne. Podaję status przyłączenia PP jako przyłączony, status fizyczny dostaw wyłączony, poziom napięcia w miejscu dostarczania niski, fazowość jedna faza. Podaję minimalną oraz maksymalną moc umowną, grupę przyłączeniową, moc przyłączeniową, Określam miejsce dostarczania energii zgodnie z warunkami przyłączenia operatora, jak i miejsce rozgraniczenia własności urządzeń. Podaję współczynnik pewności zasilania oraz wartość zabezpieczenia przedlicznikowego. Czy posiada dodatkowe nośniki energii, określam jako fałsz. Przechodzę dalej do parametry techniczne licznik. Określam metodę pomiaru nie dotyczy, status dostosowania układu pomiarowego nie dotyczy, poziom napięcia zainstalowania układu pomiarowego niski. Parametry techniczne analizator. Typ analizatora określam jako brak analizatora. Przechodzę dalej do parametrów technicznych przekładniki. Przekładnia przekładników prądowych określam jako 1, przekładnia przekładników napięciowych i uzupełniam również mnożną przekładników. Przechodząc dalej do własności elementów systemu pomiarowo-rozliczeniowego, wszystkie atrybuty określam jako brak elementu. Kolejno, w parametrach handlowych ogólnych określam charakter odbioru jako lokal obiekt niemieszkalny oraz harmonogram odczytu nieokreślony. Następnie przechodzę do parametry handlowe warunki świadczenia usług. Czy posiada szczególne warunki świadczenia usług? Fałsz. Podaję jednorazową przerwę planowaną, sumę przerw planowanych w ciągu roku, jednorazową przerwę nieplanowaną oraz sumę przerw nieplanowanych w ciągu roku. Przechodzę dalej do parametry techniczne straty. Klikam przycisk plusa celem otwarcia kolejnego formularza. Określam rodzaj strat, w tym przypadku brak. Klikam przycisk zapisz. Przy tak przygotowanym formularzu klikam przycisk prześlij. Operacja została zakończona sukcesem, utworzył się punkt pomiarowy. Następnie, pozostając w roli OSD, z górnej belki wybieram procesy, usługi sieciowe i migracja użytkowników, wprowadzenie użytkownika KSE do PP wraz z umową sieciową. Otwiera się kolejny formularz, tym razem do procesu 2.7, w którym uzupełniam niezbędne dane. Podaję kod PP, datę rozpoczęcia, Możliwość wstrzymania windykacyjnego określam jako prawda. Podaję szacowany wolumen roczny. Przekroczenie mocy umownej prawda. Zgoda na udostępnienie rzeczywistego zużycia profilu SE zostawiam jako puste. Ponadnormatywny pobór energii biernej określam jako prawda oraz wypełniam tangency fee. Przechodzę dalej do umowy. Określam jej terminowość, bezterminowa i w tym przypadku wykreślam termin zakończenia określony w umowie. Podaję okres wypowiedzenia oraz okres rozliczeniowy. Przechodzę dalej do adresów klientów. W tym celu klikam przycisk plus. Otwiera się kolejny formularz do adresów klientów. Wypełniam w nim dane adresowe korespondencyjne, podając kraj, miejscowość, kod pocztowy, ulicę, numer budynku, numer lokalu mieszkania, kod teryt. Zaznaczam, czy zastosowano podział na ulicę, czy ulica zgodna z teryt określam jako prawda oraz podaję nazwę adresata. Klikam przycisk Zapisz. Analogicznie dodaję kolejny adres, tym razem jest to adres zamieszkania, podając również kraj, miejscowość, kod pocztowy, ulicę, numer budynku, numer lokalu mieszkania, kod teryt. Zaznaczam również, czy zastosowano podział na ulicę i czy ulica zgodna z teryt prawda, nie uzupełniając tym razem nazwy adresata. Przechodzę dalej do klientów, użytkowników KSE. Również klikam przycisk plus celem otwarcia kolejnego formularza. Tu określam typ użytkownika KSE. W moim przypadku będzie to osoba fizyczna nie prowadząca działalności gospodarczej. Podaję jej imię, nazwisko oraz numer PESEL. Klikam przycisk Zapisz. Przy tak przygotowanym formularzu dla procesu 2.7 klikam przycisk Prześlij.
Operacja została zakończona sukcesem. Możemy to zweryfikować poniżej, przechodząc do sekcji umowy. Widzimy umowę dystrybucyjną bezterminową z okresem wypowiedzenia, okresem rozliczeniowym, taki jak zawarliśmy w procesie 2.7. Następnie przejdziemy również z pozycji roli rynkowej OSD przez szereg aktualizacji przy pomocy procesu 2.2. W tym celu z górnej belki klikamy Procesy, Usługi sieciowe i migracja użytkowników, aktualizacja charakterystyki PP. Otwiera się kolejny formularz do procesu 2.2, w którym podajemy kod PP, kategorię aktualizacji. Jest to zmiana parametrów licznika energii elektrycznej oraz datę charakterystyki. Klikamy Wybierz. Ponownie klikamy Zmiana parametrów licznika energii elektrycznej. Otwiera się kolejny formularz do procesu 2.2, w którym wypełniamy typ zgłoszenia aktualizacji, powiadomienie oraz określamy datę i czas zmiany charakterystyki. Kolejno podajemy metoda pomiaru, pomiar profilu obciążenia, typ układu pomiarowo-rozliczeniowego LZO pełny, komunikacja LZO określamy jako prawda, podajemy również numer licznika oraz określamy status dostosowania układu pomiarowego jako dostosowany. Tak przygotowany formularz jest gotowy do przesłania. W tym celu klikamy przycisk Prześlij. Dane zostały zaktualizowane poprawnie. Teraz przechodzimy do kolejnej aktualizacji. W tym celu również z górnej belki klikamy w Procesy, Usługi sieciowe i migracja użytkowników, aktualizacja charakterystyki PP. Podajemy ponownie kod PP, kategorię aktualizacji, zmiana typów rejestru oraz datę charakterystyki. Klikamy przycisk Wybierz. Ponownie klikamy Zmiana typów rejestrów. Tak jak przy poprzednim zgłoszeniu aktualizacji, typ zgłoszenia aktualizacji określamy jako powiadomienie oraz określamy datę i czas zmiany charakterystyki PP.
Następnie dodajemy typy rejestrów. Klikamy przycisk plusa, typ rejestru, energia czynna pobrana w strefie czasowej T1. Klikamy zapisz, dodajemy kolejny typ rejestru, energia czynna pobrana w strefie czasowej T2. Klikamy również przycisk zapisz. Następnie klikamy przycisk prześlij. Dane zostały zaktualizowane poprawnie. Wykonujemy kolejną aktualizację, klikając w procesy, usługi sieciowe i migracja użytkowników, aktualizacja charakterystyki PP. Podajemy nasz kod PP oraz kategorię aktualizacji. Tym razem jest to zmiana typów produktów energetycznych. Podajemy naszą datę charakterystyki, klikamy przycisk Wybierz. Następnie zmiana typów produktu energetycznego. Tak jak przy poprzednich formularzach, do procesu 2.2, typ zgłoszenia aktualizacji, powiadomienie, określamy datę i czas zmiany charakterystyki. Za pomocą przycisku plus otwiera się kolejny mały formularz, w którym podajemy typ produktu. W tym przypadku będzie to profil rozliczeniowy energia czynna pobrana. Klikamy przycisk Zapisz. Klikamy przycisk Prześlij. Ponownie dane zostały zaktualizowane poprawnie. Następnie dokonamy aktualizacji harmonogramu odczytowego. W tym celu również z górnej belki wybieramy procesy, usługi sieciowe i migracja użytkowników, aktualizacja charakterystyki PP. Podajemy nasz kod PP i kategorię aktualizacji. Jest to zmiana harmonogramu odczytu. Podajemy datę charakterystyki. Klikamy Wybierz. Klikamy Zmiana harmonogramu odczytu. Ponownie wypełniamy typ zgłoszenia aktualizacji jako powiadomienie i datę i czas zmiany charakterystyki PP. Zmieniamy harmonogram odczytu z nieokreślonego na luty. Klikamy przycisk Prześlij.
Dane ponownie zostały zaktualizowane poprawnie. Finalną zmianą będzie zmiana grupy taryfowej i mocy umownej. W tym celu z górnej belki ponownie klikamy w Procesy, usługi sieciowe i migracja użytkowników, aktualizacja charakterystyki PP. Podajemy kod PP, kategorię aktualizacji. Jest to zmiana parametrów handlowych, grupa taryfowa i moc umowna. Określamy datę charakterystyki. Klikamy Wybierz. Klikamy Zmiana parametrów handlowych, grupa taryfowa i moc umowna. Ponownie wypełniamy typ zgłoszenia aktualizacji jako powiadomienie, data i czas zmiany charakterystyki. Określamy grupę taryfową i moc umowną. Klikamy przycisk Prześlij. Dane zostały zaktualizowane poprawnie. Wszystkie te dane możemy sprawdzić w punkcie pomiarowym, rozwijając poszczególne sekcje. Dziękuję za uwagę.